Nasza szkoła oferuje nie tylko przyszłościowe kierunki, ale również genialną atmosferę. Jeśli chcesz osiągnąć swój cel, poszerzyć swoje horyzonty, dołącz do nas.
Korzystamy z darmowych kursów i szkoleń zawodowych, dzięki czemu zdobywamy dodatkowe kompetencje. Uczymy się zawodów, które w przyszłości zapewnią nam dobrą pracę.
Wybierając naszą szkołę, patrzyłam na rynek pracy. Geodezja jest popularnym kierunkiem, dlatego ją wybrałam.
Pracownia mechatroniczna jest jedną z wielu świetnie przygotowanych pracowni w tej szkole. Mamy tutaj bardzo specjalistyczny sprzęt, który pozwala nam dobrze nauczyć się zawodu i rozwijać nasze zainteresowania.
W naszej szkole jest bardzo fajnie, panuje tutaj przyjazna atmosfera, każdy z uczniów czuje się bardzo bezpiecznie. Mamy różne wyjazdy na praktyki zagraniczne. Byliśmy już w Hiszpanii, w Niemczech, w Anglii. Mamy bardzo dużą zdawalność egzaminów zawodowych oraz matur.
Mamy bardzo dobrze wyposażone pracownie. Po maturze, po ukończeniu szkoły możemy dostać się na dobre studia lub znaleźć bardzo dobrą pracę.
Wybrałam tą szkołę, ponieważ jest bardzo blisko mojego domu. Od starszych kolegów dowiedziałam się, że jest super atmosfera i mili nauczyciele, jest bardzo dobrze wyposażona. Lubię i interesuję się turystyką, dlatego wybrałam technikum obsługi turystycznej.